Cześć wszystkim, z tej strony Sarawi i w dzisiejszym odcinku, jak obiecałam, będę Wam pokazywać kolejny etap mojego procesu ogarniania nowej oprawy graficznej z naciskiem na intro, czyli będziemy robić animację. I zaczynam dzisiaj z takim, powiedzmy, bardzo luźnym szkicem scenorysu, bo stwierdziłam, że tego etapu nie ma sensu nagrywać, bo to jest już dosłownie takie moje bazgranie na odpierdziel się. A zamiast tego zaczniemy sobie, jak ja już mam taki pseudoscenorys i zacznę sobie mniej więcej projektować, jak te sceny faktycznie mają wyglądać, ogarniać kompozycję i tak dalej. Ale generalnie o co chodzi? Ja sobie rysuję takie bardzo małe szkice poszczególnych jakby kolejnych etapów tego, co ma się dziać w tej animacji. I potem ja to sobie zgrywam w czasie, żeby mniej więcej wiedzieć, co, kiedy, ile będzie trwało, jak to zgrać z muzyką i tak dalej. Ten etap mam już ze sobą. I teraz tak, wszystkie kratki są wielkości docelowego filmu, więc teraz będę się zajmować trochę bardziej kompozycją. I po co w ogóle taki scenariusz jest? A, żeby wiedzieć, czy mi się w ogóle ten pomysł podoba. I B, żeby wiedzieć, jakich asetów będę potrzebowała. Co się będzie, jak długo przewijać na ekranie, czyli jak szczegółowa musi być i tak dalej. Biorąc pod uwagę, że ja robię te animacje na zasadzie kilka po prostu kolejnych asetów na kolejne jakby etapy ruchu postaci, to tak naprawdę wtedy już jestem sobie w stanie dokładnie wyliczyć, ile czego potrzebuję. Także tak, dodatkowo, żeby było zabawniej, dzisiaj sobie jeszcze ogarnęłam coś, czego jeszcze nigdy nie robiłam, bo nie wiem, czy wy do końca jesteście w stanie wyczytać z tego scenariuszu, o co mi chodzi, ale plan jest taki, że jak mówiłam, zmieniamy budynek, w którym jakby dzieje się cała ta akcja. I tym razem, z racji, że jakby chciałam tam wstawić całą tą swoją obsadę, to jakby będzie przelatywanie kamery pomiędzy poszczególnymi oknami budynku i jakąś tam zajawka, co się tam dzieje. Żeby było śmieszniej, przygotowałam sobie, uwaga, uwaga, pokoje w Simsach, żeby jakby troszeczkę sobie zwizualizować, co ja właściwie w tych pomieszczeniach chcę, żeby było. To jest taka, powiedzmy, moja rewka poboczna. Zobaczymy, ile z niej jeszcze będę tak naprawdę korzystać, bo nigdy tego nie próbowałam. Ale myślę, że może być ciekawie. No i przy okazji taka mała, powiedzmy, ściągawka z perspektywy zawsze się przyda. Wszystkie chwyty dozwolone, jak to mówią. Także mam nadzieję, że film wam się spodoba, a ja Was zapraszam do oglądania, żeby nie było. Dzisiaj film jest znowu w formacie, w którym ja nagrywam na bieżąco, czyli w przerwach pomiędzy samym rysowaniem. Więc jakby dalej testuję ten motyw narracji i zastanawiam się, czy nie przerzucić się na niego permanentnie, bo mi się osobiście bardzo wygodnie tak mówi, a jednocześnie jakby ta narracja jest chyba trochę bardziej spójna z tym, co faktycznie robię. Także no, jak będę w trakcie procesu miała jeszcze jakieś spostrzeżenia czy inne pierdoły, no to na pewno będę wtedy włączać nagrywanie i wam mówić, co porabiam po drodze.
Ogólnie trochę zawaliłam sprawę, bo nie rozrysowałam sobie w tym bardzo pobieżnym scenorysie wszystkich klatek, które chciałabym uwzględnić, więc będę musiała je teraz dorabiać i znowu wszystko przestawiać. Ale przynajmniej to będzie pretekst, żeby potem wam jeszcze pokazać, jak to trochę montuję, więc w sumie nie ma tego złego. Ogólnie rzecz biorąc, na tym etapie zrobiłam już pierwszy szybki szkic pomieszczenia i dochodzę do wniosku, że zrobienie sobie tej rozryski w Simsach było całkiem niegłupim pomysłem. W sensie te tła i tak będą rozmazane, bo jakby nie potrzebuję pełnych projektów pomieszczeń do tego, natomiast jakby wiedzieć, gdzie co jest, gdzie dać jakie kolory i tak dalej, to będzie naprawdę spoko. Staram się generalnie trzymać ilość assetów do minimum, w sensie każda scena będzie się składać z drugiego planu, pierwszego planu, czyli to rozmazane pomieszczenie i narysowane w szczególe ten, jakby to biurko, czy parapet, czy i tak dalej. No i samych postaci. Większość postaci będzie mieć maksymalnie po trzy kolejne klatki pojawienia się. Bo to i tak będą krótkie sceny, więc też nie ma sensu robić nie wiadomo ile tego, bo zwyczajnie nie zdążę. Dwa pierwsze pomieszczenia miałam spoko zaprojektowane, z trzecim będzie większy problem, bo jakby nie miałam na nie kompletnie pomysłu. A to jest pomieszczenie, w którym pracują gobliny i jakby ogarniają trochę rzeczy w firmie. I tak teraz pomyślałam, że można by przenieść trochę elementów z jednego RP, które kiedyś robiłam. I tam na środku dać taki duży jakby globus wysp, to by mogło fajnie wyglądać. No i szafki z drabinami. Będzie dobrze to wyglądać. W ogóle kurczę, jeszcze muszę zaprojektować te gobliny, bo z tym jeszcze będzie problem, bo kilka mam, ale nie wszystkie. Także będzie śmiesznie. Ogólnie to jest spoko sposób, żeby sprawdzić, czy designy postaci są wystarczająco czytelne i proste, żeby je rysować po kilka razy. Powiem tak, nie jestem jeszcze przekonana co do wszystkiego, ale generalnie wydaje mi się skończone. Przekopiuję sobie jeszcze kilka klatek tam, jak mam te fragmenty na samym początku, że się przesuwa. I potem bierzemy się za montowanie tego. Zmieściłam w sumie wszystkie postacie, które chciałam zmieścić, więc jestem całkiem zadowolona. Dalej jestem przerażona faktem, że to będzie takie długie, w sensie nie wiem, co mnie podkusiło, żeby robić intro o takiej objętości, przecież to nie jest nikomu do szczęścia potrzebne. Znaczy, mnie jest w sumie. Więc nie wiem. A znowu sobie dowalam roboty. Generalnie cały myk, jeżeli chodzi o programy do montażu filmów, polega na tym, że ma się linię czasową, ten tak zwany timeline na ogół dolnej części całego interfejsu. I układa się po prostu poszczególne elementy z bloczków. W momencie, w którym jakby ja mam po prostu serię statycznych obrazów, no to moim zadaniem jest po prostu przygotowanie tego tak, żeby ustawić sobie podkład muzyczny, który ja sobie poobcinałam już w międzyczasie.
A do tego po prostu ustawiam kolejne grafiki i wyznaczam, w jakim, powiedzmy, tym, ile one po prostu mają trwać. Między nimi się jeszcze czasami daje przejścia. A ja na ogół daję takie bardzo płynne przejścia w momencie, w którym poszczególne klatki mają mieć między sobą ruch. Czyli powiedzmy na przykład przesuwa się kamera, to zamiast robić po prostu takie ostre cięcia między kolejnymi klatkami scenorysu, to wtedy daję po prostu takie płynne przejście, żeby mieć powiedzmy trochę lepszą orientację w tym, jak to się będzie przesuwać, jaki będzie flow tego. No i oczywiście daję też takie przejścia, jakie będą faktycznie fizycznie pomiędzy scenami. Czyli jeżeli na przykład pomiędzy jednym ujęciem a drugim jest jakieś szybkie, szybkie przejście, to daję już je na etapie scenorysu. To jest powiedzmy taki proces, który ja sobie gdzieś po drodze wypracowałam już przy pierwszych animacjach, jakie robiłam. I tak naprawdę bardzo mi ułatwia życie, bo potem właśnie wiem, co się w jaki sposób zgrywa w czasie. A dodatkowo jak potem montuję filmy w programie do animacji, to sobie patrzę po prostu, w którym momencie, w której sekundzie co się dzieje i na tej podstawie podmieniam asety. Możliwe, że to nie jest to najwydajniejsza metoda, ale powiedzmy, że dla mnie działa. A w tym przypadku będzie jeszcze jeden albo dwa efekty dźwiękowe. Efekty dźwiękowe biorę ze strony, która nazywa się Zapsplat. Tam mam wykupione premium, więc jakby mogę bez limitu korzystać z samej biblioteki i korzystam z tego dosyć często, bo tak naprawdę wszystkie animacje i inne rzeczy, które zobaczycie u mnie na kanale od jakiegoś momentu, nie pamiętam kiedy zaczęłam tego używać, chyba przy jakimś projekcie na zlecenie, nieważne. W każdym razie używam tego często, ale też jest sporo darmowych, więc jakbyście się chcieli pobawić, to polecam. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Aha, sam scenorys po prostu sobie przycięłam do poszczególnych klatek, więc jakby one nie są perfekcyjnie wykadrowane, ale to akurat jest w tym przypadku najmniej istotne. To zresztą wszystko i tak jest na etapie takiej bardzo prowizorycznej prezentacji, więc jakby chodzi po prostu o to, żeby to było funkcjonalne i żeby potem się przydawało. A jeżeli powiedzmy komuś coś takiego nie pasuje, no to równie dobrze może tego nie robić, ale dla mnie jest to po prostu najwygodniejszy tor działania, tak? A, zapomniałam. Bardzo dobrze, jak się robi taką animację, jest sobie najpierw albo w trakcie robienia scenarysu jeszcze rozpisać, co dokładnie się dzieje. Bo na przykład pierwszy scenariusz, jaki miałam, to były tak naprawdę statyczne ujęcia bez żadnych bez żadnego ruchu postaci, tylko po prostu poszczególne tła. Więc jakby do tego miałam załączony po prostu punkt po punkcie, co się dzieje w kolejnym ujęciu.
I to też bardzo często robię. To jest nie do końca scenariusz, ale bardziej takie wskazówki, jakby co się potem ma dziać w animacji. Też nie zawsze to robię, czasami mam po prostu scenariusz, a czasami zaczynam po prostu od scenorysu i olewam ten fragment, ale na ogół jakby dzięki temu też nie nasiedzi się człowiek nad niepotrzebnymi klatkami scenorysu tylko po to, żeby stwierdzić, że jednak są potem bez sensu. Więc szczególnie jeżeli macie coś z dialogami, to to jest bardzo istotny element. Poza tym już na tym etapie, jeżeli ma się chociaż troszeczkę doświadczenia z jakby tworzeniem tego, można ocenić, ile będzie roboty przy danym ujęciu. Okej, ostatnia rzecz, którą sobie dzisiaj zrobimy, to będzie jeszcze dodanie kolorków. To jest coś, co zaczęłam robić tak naprawdę przy ostatnim projekcie. I ogólnie rzecz biorąc, w tym przypadku to będzie bardziej takie pobieżne, bo chcę sobie mniej więcej zwizualizować, jak ta kolorystyka ma wyglądać. Wzięłam to z refek, bo całkiem mi się spodobała i stwierdziłam, że może to być spoko, natomiast o ile ostatnim razem robiłam to tak, że po prostu kolorowałam sobie poszczególne jakby kratki scenorysu i potem brałam je jako podstawę i na tym bezpośrednio rysowałam, to tym razem to będzie tylko jakby taki mój podgląd, więc też tego nie robię jakoś szczególnie dokładnie, bo jakby nad tą kolorystyką jeszcze trzeba będzie mocno popracować, żeby to wyglądało dobrze. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakby cały ten proces scenorysu, jakby robienia z tego takiego, powiedzmy w cudzysłowie, animatika, montowania tego i tak dalej, to by było na tyle. W sensie, ja sobie jeszcze nad tym zając życie będę trochę dłubać, ale po tym etapie można się już brać, oczywiście pomijając jeszcze jakieś dodatkowe szkice i koncept arty, które prawdopodobnie gdzieś sobie na boku zrobię, można się już brać za asety. W sensie mam mniej więcej wszystko rozrysowane, całość to jest ile? 6 razy 3, 18 klatek, z czego jakby wiem, które to jest tylko przesuwanie się asetów, a które to jest coś, co wymaga kolejnych grafik. Więc no, coś się z tego zmontuje. I jakby pokażę Wam przy okazji na koniec tego filmu, jak taki zmontowany pseudo-animatic wygląda. Tylko mówię, to jest tak naprawdę bardziej na zasadzie wskazówka dla mnie, a nie żaden gotowy efekt. A to nie jest tak jak te wszystkie animatiki na YouTubie, które możecie znaleźć, na przykład z ockami do piosenek i tak dalej. To jest fajne, to jest świetne, mi się strasznie te projekty podobają. Ale na etapie, w którym ja i tak będę to zamieniać już na docelowe asety, to zwyczajnie nie ma sensu i zabrałoby za dużo czasu, który by tak naprawdę był do niczego niepotrzebny. Więc mówię, będzie śmiesznie, coś z tego wyjdzie, no i następnym razem, jeżeli gdzieś po drodze nie wpadnie jakiś, nie wiem, kącik stażysty czy inny speed art, no to będziemy to sobie kontynuować. A tymczasem ja Was będę zostawiać z końcówką nagrania, wyzwaniem tygodnia i pa pa!
Witam w wyzwaniu tygodnia, gdzie co tydzień podrzucam wam nowy, dziwny pomysł na rysunek. A dzisiejszy temat brzmi: Grzybek wojownik jeżdżący na myszce. Jeżeli będziecie chcieli wziąć udział w wyzwaniu, prześlijcie swoją pracę na sarawistudio.wyzwanie@gmail.com lub na nasz serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam!